Kochani, byłem w kościółku, ale byłem w kościółku w kaplicy w szpitalu pomagać podopiecznym i ze wspólnotą na wózkach, żeśmy pomagali, kto chce do kościółka iść, na wózku, żeśmy tam do kaplicy zawieźli. Ludzie pomodlili się, podziękowali nas i jest bardzo fajnie. Do Pana Jezusa Słowo Boże Pan Jezus dał. No i takie natchnienie też, że też mówię, nagram taki krótki filmik, kochani. Życie jest krótkie i trzeba pomagać ludziom drugim, spotykać się z ludźmi. Fajnie jest. Jest taki fajny projekt. Zapraszam do projektu. Czy będzie studenci, czy młodsi, czy starsi osoby, czy emeryci, czy pracujący do projektu, do Magwalena. To jest fajny projekt. Można sobie dodatkowo dochody dorobić do pensji, do emerytury. 1000 zł, 100 zł, 200 zł, w zależności ile kto potrzebuje. Czy na studia można sobie dorobić. Maciek uczy, jest profesjonalistą. <clears throat> To jest edukacja. Uczy języków obcych, niemieckiego, polskiego, tajskiego, angielskiego, francuskiego, hiszpańskiego. Uczy inwestowania, jak sobie dodatkowo pomnożyć dochody i nigdy nie stracić. Maciek jest na rynku, już szkołę prowadzi 21 lat. Teraz prowadzi online na całym świecie. Ja to traktuję jako biznes, bo jestem na emeryturze, pracuję jako asystent osób niepełnosprawnych, z ludźmi współpracuję. Oprócz tego dodatkowo z Maćkiem pracuję, żeby dodatkowe sobie dochody osiągnąć i też prowadzę biznes jako przewóz osób niepełnosprawnych. Kochani, projekt jest fajny. Teraz jest rejestracja za darmo. Można się zarejestrować, popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Później, jeśli będzie się chciało współpracować z Maćkiem, z Magwalenem. I też jest kurs networkera. Też można się nauczyć, jak ludzie osiągają jako networker bardzo duże dochody. Kochani, zapraszam Was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Roman Mazur, jestem ze Słupska. Mój kontakt 692 511 091. Teraz, kochani, jadę na tort do mojej siostry, bo kończy 61 lat i życie jest fajne, życie jest piękne. Dziękować Bogu trzeba za życie, za zdrowie, kochani. Kocham wszystkich ludzi serdecznie. Tak jak Pan Jezus kocha, tak samo ja was kocham. Miłego dnia, pozdrawiam i zapraszam do projektu.